Siemano, z tej strony Miłosz z kanału Rap Talk. Witam was w serii, w której przedstawiam najświeższe newsy ze świata rapu. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Oskarżyciel A$AP Rocky'ego przemówił po przegranej, Lil Tjay zbanowany po opluciu ochroniarza, Kanye West atakuje Nike, weteranka powitała kolejne dziecko, wyniki najczęściej słuchanych i sprzedawanych albumów zeszłego roku, weteran kilkukrotnie zmieniał nazwisko, nagły konflikt Tedego z Liroyem, Wini o Pan*orze w rapie. Jeszcze na szybko zanim zaczniemy, to chciałem was poprosić o zostawienie lajka i komentarza dla zasięgu, ale żeby nie przeciągać, lećmy z materiałem. A$AP Relli, który oskarżył A$AP Rocky'ego o oddanie do niego strzałów podczas sprzeczki w 2021 roku, po raz pierwszy skomentował wyrok sądu. Sprawa, która od miesięcy przyciągała uwagę mediów i fanów, zakończyła się uniewinnieniem rapera. Po kilku tygodniach procesu, kalifornijska ława przysięgłych jednogłośnie uznała Rocky'ego za niewinnego, co pozwoliło mu uniknąć nawet 24 lat więzienia. Wyrok ten spotkał się z dużym zainteresowaniem zarówno w środowisku rapowym, jak i wśród fanów artysty. W odpowiedzi na decyzję sądu, A$AP Relli postanowił przerwać milczeniem i w mocnym tonie odniósł się do całej tej sytuacji. Na swoim Instagramie udostępnił wiadomość skierowaną do osób, które go krytykowały. Stwierdził, że nie przejmuje się negatywnymi opiniami i atakami na jego osobę, podkreślając, że plotkowanie jest formą rozrywki dla ludzi bez żadnych celów i sensu w życiu. Relli spotkał się z ogromną falą krytyki po tym, jak jego oskarżenia upadły w sądzie. Jednym z najgłośniejszych głosów był 50 Cent, który przez cały czas publicznie wspierał Rocky'ego. W reakcji na uniewinnienie rapera opublikował w sieci post, w którym kpił z Relliego, nazywając go A$AP Telly. Krytycznie o byłym członku A$AP Mob wypowiedział się także A$AP Ant, który jednoznacznie zasugerował, że Relli zdradził swoje środowisko, publikując jego zdjęcie z procesu. Natomiast Rocky cieszy się wolnością. Od momentu uniewinnienia nie ukrywa swojego zadowolenia. W pierwszym publicznym wystąpieniu po zakończeniu sprawy podziękował Bogu, ławie przysięgłych oraz wszystkim, którzy go wspierali. Przyznał, że ostatnie 4 lata były dla niego niezwykle trudne, ale czuje ogromną ulgę, że teraz może mówić jako wolny człowiek. Co więcej, artysta zasugerował, że jego długo oczekiwany album jest już blisko premiery, publikując w sieci tajemniczy wpis Don't Be Dumb. Natomiast wśród osób, które publicznie wsparły rapera po zakończeniu procesu, znaleźli się m.in. jego partnerka Rihanna, Kanye West oraz Tyler the Creator. Nie ma wątpliwości, że cała sprawa jeszcze długo będzie bardzo szeroko komentowana w całym świecie hip-hopu. Lil Tjay znalazł się w poważnych tarapatach po swoim zachowaniu podczas gali bokserskiej w Madison Square Garden. Raper, który wdał się w spięcie z ochroną i splunął na jednego z pracowników, został objęty całkowitym zakazem wstępu do legendarnej nowojorskiej areny. Według informacji przekazanych przez amerykańskie media, Tjay miał próbować dostać się do miejsca przy ringu bez odpowiedniej akredytacji. Gdy ochrona zwróciła mu uwagę, sytuacja szybko się zaostrzyła, a między raperem a personelem Madison Square Garden doszło do przepychanek. Kulminacyjnym momentem było splunięcie przez rapera w kierunku jednego z ochroniarzy. W konsekwencji tego żenującego incydentu administracja obiektu podjęła decyzję o dożywotnim zakazie wstępu dla Lil Tjaya. Przedstawiciel areny wyjaśnił, że wszyscy, którzy zachowują się w sposób agresywny i zakłócający porządek, Są usuwani oraz objęci zakazem wejścia na wszystkie obiekty należące do kompleksu Madison Square Garden. Co dość ciekawe, mimo całego tego zamieszania, raper i tak wyszedł z gali jako zwycięzca, przynajmniej finansowo. Postawił 15 tysięcy dolarów na zwycięstwo Davisa przez nokaut w ciągu pierwszych 6 rund i zgarnął aż 105 tysięcy dolców po tym, jak jego typ się sprawdził. Warto dodać, że Tjay od dawna nie stroni od kontrowersji. W kwietniu ubiegłego roku został aresztowany w dniu swoich urodzin na lotnisku w Miami w związku z niezrealizowanym nakazem sądowym z 2021 roku. Jednak po wpłaceniu zaledwie 500 dolarów kaucji wyszedł na wolność, a jego mugshot stał się wiralem w sieci, co paradoksalnie jeszcze bardziej mu pomogło, bo wpłynęło na jego popularność. Jednak najważniejszym i najgroźniejszym incydentem w jego życiu był dramatyczny atak z czerwca 2022 roku, kiedy to został postrzelony w New Jersey i musiał przejść przez pilną operację ratującą życie. Po odzyskaniu sił nagrał wiadomość dla swoich fanów, dziękując im za wsparcie i zapewniając, że wraca do zdrowia. Kanye West ponownie uderza w jednego z największych graczy na rynku odzieży sportowej. Tym razem jednak jego gniew skupił się na Nike, który według niego miało skopiować charakterystyczny styl jego projektów. Co ciekawe, ta medialna szpilka pojawiła się niemal równocześnie z ogłoszeniem współpracy jego byłej żony, czyli Kim Kardashian, z tą samą właśnie marką. Raper i projektant mody opublikował na Instagramie zdjęcie nadchodzącego modelu butów Nike GT Future, podkreślając jego uderzające podobieństwo do jego dawnych projektów w ramach marki Yeezy. W swoim stylu nie szczędził ironii, pisząc, że ekipa Yeezy doceniła pracę Nike i dziękuje im za coś nowego i wyjątkowego. Co warte dodania, a nie każdy może wiedzieć, Nike i Kanye mają długą historię współpracy. W latach od 2009 do 2013 razem stworzyli kultową serię Air Yeezy, zanim artysta przeniósł się do konkurencyjnego Adidasa. Od tamtego czasu relacje między stronami były chłodne, ale teraz wygląda na to, że West postanowił otwarcie oskarżyć markę o plagiat. Warto zwrócić uwagę, że atak Kanye na Nike pojawił się dokładnie w momencie, gdy Kim Kardashian ogłosiła wielką współpracę swojej marki Skims z amerykańskim gigantem odzieżowym. Nowa linia Nike Skims, jak podaje oficjalny komunikat, ma zrewolucjonizować rynek odzieży sportowej, oferując innowacyjne podejście do ubrań dla kobiet. Kim dodatkowo podkręciła atmosferę, publikując zdjęcie swojego identyfikatora pracowniczego Nike, co można odebrać jako subtelną prowokację wobec jej byłego męża. Choć tym razem raper skupia się na Nike, jego głównym wrogiem wciąż pozostaje Adidas. Po głośnym rozstaniu w 2022 roku, wynikającym z kontrowersyjnych wypowiedzi Westa, spór pomiędzy stronami nieustannie się zaostrza. Nie tak dawno zarzucił on Adidasowi celowe manipulacje w wynikach wyszukiwania Google'a, które mają faworyzować stronę internetową Adidasa zamiast jego własnej. Ye nie szczędzi także gorzkich słów wobec swoich byłych pracowników, oskarżając ich o blokowanie jego działań i wykorzystywanie jego projektów do własnych celów. Przypomniał również, że Adidas już wcześniej kopiował jego projekty, a obecna sytuacja jedynie powtarza stare schematy. Ale wracając jeszcze do Nike. Korporacja nie odniosła się do oskarżeń rapera, a sama marka skupia się na promowaniu nowej linii we współpracy z Kim Kardashian. Czy ten konflikt doprowadzi do kolejnej medialnej wojny na linii Kanye, wielkie koncerny? Patrząc na historię artysty, można spodziewać się, że to dopiero początek kolejnej głośnej afery w świecie mody i rapu.
Raperka May podzieliła się radosną nowiną. W tym tygodniu na świecie pojawił się jej trzeci syn. To kolejny rozdział w życiu artystki, która nie tylko aktywnie działa na scenie, ale również spełnia się w roli mamy. Pod koniec ubiegłego roku weteranka ogłosiła, że spodziewa się kolejnego dziecka, a teraz oficjalnie potwierdziła jego narodziny. W social mediach pojawiło się zdjęcie, na którym dziękuje fanom za wszystkie gratulacje i dobre słowa. Zaznaczyła również, że poród był wyjątkowo intensywny, ale trzymanie syna w ramionach sprawia, że wszystkie trudności odchodzą w niepamięć. May wychowuje trójkę synów wspólnie ze swoim partnerem, co jak sama wielokrotnie podkreśla, jest dla niej największym życiowym wyzwaniem, ale też ogromnym źródłem radości. A co dalej z jej muzyką? Ze względu na ciążę artystka była zmuszona odłożyć na później swoje plany wydawnicze. Choć fani wciąż czekają na więcej informacji dotyczących jej nadchodzących projektów, to w zeszłym roku mogli ją usłyszeć na epce Delirium, którą nagrała wspólnie z Fazim. Na ten moment priorytetem jest dla niej oczywiście rodzina, ale niewykluczone, że wkrótce zaskoczy słuchaczy nowymi muzycznymi projektami. Miniony rok przyniósł wiele ciekawych premier na polskiej scenie rapowej. Oficjalna lista sprzedaży Olis właśnie podsumowała, które rapowe albumy cieszyły się największą popularnością, zarówno pod względem sprzedaży fizycznej, jak i streamingu. Pod względem fizycznej sprzedaży niekwestionowanym liderem był Kęke z albumem Czwarta 01, który uplasował się na drugim miejscu w ogólnym zestawieniu wszystkich gatunków muzycznych, tuż za Kaprysami Sanah. Kolejne miejsce wśród raperów zajął Oki z Era 47, a następny Chivas ze swoim Defcorem. W czołówce znaleźli się również Taco Hemingway i Problem, których albumy niezmiennie cieszą się dużym zainteresowaniem słuchaczy. Natomiast pod kątem popularności na serwisach streamingowych dominacja należy do Young Leosi Bambi, których wspólna epka PGS, czyli Pretty Girl Swag, zdominowała cały rynek. Projekt ten utrzymywał się na szczycie listy przez aż 19 tygodni, co pokazuje, jak mocną pozycję w mainstreamie mają obie artystki. Na podium znalazł się również Guzior z albumem Pleśń, który notabene wyszedł aż 4 lata temu, a nadal detronizuje streamingi, co jest wręcz chore, a tuż za nim uplasował się Gibbs z krążkiem Safe. Bardzo ciekawym zjawiskiem jest wyraźna różnica między tym, co słuchacze najczęściej kupują, a co streamują. Tradycyjni fani rapu częściej sięgają po klasyczne wydania fizyczne, co widać na przykładzie Kękiego czy Taco Hemingwaya, natomiast młodsza generacja zdecydowanie dominuje na streamingach, stąd właśnie sukces Young Leosi Bambi, których PGS był absolutnym numerem 1 w tej kategorii. Podsumowując, 2024 rok pokazał, że w polskim rapie mamy wyraźne dwie ścieżki. Klasyczny rap, który wciąż ma swoich wiernych fanów, ale i nową szkołę, osadzoną w trendach popowo-trapowych, która dominuje w streamingu. A jak waszym zdaniem wypadł ten rok w rapie? Kogo brakowało w topce? Napiszcie na dole. W polskim świecie rapu nie brakuje artystów, którzy w różnych momentach swojego życia decydowali się na zmianę nazwiska. Jednak przypadek Waldemara Kasty jest naprawdę wyjątkowy, ponieważ weteran zrobił to aż dwukrotnie. Teraz raper postanowił otworzyć się na ten temat i wyjaśnił, co stało za tymi decyzjami. Na świat przyszedł jako Waldemar Kieliszak, jednak już w młodym wieku poczuł, że nie identyfikuje się ze swoim nazwiskiem. W rozmowie z żurnalistą przyznał, że był to dla niego pierwszy trigger, ponieważ jego biologiczny ojciec opuścił rodzinę w bardzo trudnych czasach stanu wojennego.
W wieku 13 lat raper został przysposobiony przez ojczyma, co wiązało się z przyjęciem jego nazwiska. Jak się jednak okazało, również i to nie było dla niego ostateczne. Kasta nie czuł więzi z tą tożsamością, dlatego też podjął decyzję o kolejnym kroku. Ostatecznie weteran postanowił przyjąć nazwisko, z którym zna go cała scena rapowa, czyli Waldemar Kasta. Jak sam wspomina, mógł wybrać jeszcze panieńskie nazwisko matki, ale postawił na ten właśnie wariant, ponieważ pod tą tożsamością zbudował swoją markę i rozpoznawalność. Co warte wspomnienia, zmiana nazwiska wśród artystów to nic nowego. Jednym z najbardziej znanych przypadków w polskim rapie jest oczywiście Sokół, który urodził się jako Wojciech Sokół, a obecnie nosi nazwisko Sosnowski. Jednak w przeciwieństwie do niektórych zagranicznych artystów nie zdecydował się na zmianę pseudonimu. Podobne sytuacje zdarzały się również w świecie polskiego showbiznesu, jak choćby w przypadku Tomasza Kammela, który do swojego nazwiska dodał jedno M, by to brzmiało bardziej międzynarodowo. Scena hip-hopowa od lat pamięta napięte relacje między Liroyem a Tede. Choć ich konflikt trwa już od dekady, ostatnie wydarzenia pokazały, że między raperami nadal iskrzy. Wszystko zaczęło się od roastu Krzysztofa Stanowskiego, gdzie Liroy postanowił wbić szpilkę w warszawskiego rapera, a ten nie pozostał mu dłużny. Podczas wydarzenia, w którym Liroy wziął udział jako jeden z roastujących, nie zabrakło ostrych żartów. Raper przy okazji swojego wystąpienia postanowił zaczepić również Tedego, wykorzystując do tego programową partnerkę rapera, Izę Krzan. W swoim wystąpieniu Liroy nawiązał do współpracy Krzan z TDF-em, nazywając go nieznanym i dorzucając kąśliwą uwagę, sugerującą, że na dźwięk jej nazwiska Tede reaguje w bardzo specyficzny sposób. Nie zabrakło też typowego dla roastu mocniejszego języka i dalszych nawiązań do rzekomych przyzwyczajeń warszawskiego rapera.
Obok ciebie pojawia.
Jak można było się spodziewać, zaczepka Liroya dotarła do Jacka, który zareagował na nią podczas transmisji na żywo w ramach swojej TD noweli. Weteran nie krył swojego zdziwienia całą tą sytuacją, twierdząc, że jego przeciwnik chyba nie do końca rozumie zasady roastu. W odpowiedzi na zaczepkę stwierdził, że czeka na moment, kiedy Liroy pokaże swoje raperskie jajca i w końcu zdecyduje się go zdisować, bo jak dotąd tego nie zrobił. TDF dodał również, że wkrótce premierę ma zarówno nowy album, jak i film dokumentalny o Liroyu i liczy na to, że pojawi się tam coś na jego temat. Według niego po 30 latach by wypadało, skoro Liroy uważa się za pioniera polskiego rapu.
O, odpowiesz Liroyowi. Z chęcią, tylko nie wiem na co. Jakbyś napisał, na co mam mu odpisać, albo do jakiś link, chętnie. Liroy to jest po prostu zwykła faja, więc były chyba ze trzy żarty ze mnie. Co ciekawe, tak walił z kartki, że jestem przekonany, że nie zrozumiał tych żartów, co mu napisali. Ale najbardziej mnie rozbawił ten z pizdą. Szkoda tylko, że Liroy nie potrafił być tak żartobliwy, jak mnie zobaczył na korytarzu i umknął za drzwi. Więc to tyle na temat Liroya. Widziałeś się z niskopodłogowym Piotrkiem, co powiesz o żarcie Liroya o tobie? No, Już mówiłem, no, że miałem wrażenie, że on nie do końca rozumie te żarty, natomiast no, co ja mam powiedzieć, no. Ja czekam, aż Liroy pokaże swoje raperskie jajca, których kurwa nie ma, i mnie zdisuje, bo takie to tam wiecie, co to jest. Na chuj to się nadaje. No ale wiem, że już niedługo film o Liroyu i płyta, więc mam nadzieję, że będzie coś o mnie. No w końcu Liroy to jest król rapu polskiego, ojciec założyciel. Więc mógłbym mnie zdisować po 30 latach, kurwa, <laughs> wypadałoby. Nie wiecie, teraz wyjdzie płyta Liroya, to nie wiadomo, czy nie będzie ostatnia, bo poprzednia wyszła tyle lat temu, że biorąc pod uwagę czas życia człowieka, może się już nie załapać, gościu.
Nie da się ukryć, że Jacek i Liroy od dawna nie pałają do siebie sympatią, ale do tej pory żaden z nich nie zdecydował się na pełnoprawny diss w stronę drugiego. Czy tym razem po tych wymianach zdań sytuacja się zmieni? Czy możemy spodziewać się mocniejszych wersów wymierzonych w przeciwnika? Najpewniej czas wszystko pokaże i zweryfikuje. A co wy o tym sądzicie? Czy według was takie podszczypywanie jest nieraperskie i Liroy rzeczywiście przysłowiowo zgubił jajca i nie potrafi nagrać dissu, jak ma do kogoś problem? Czy może jednak Tede w tym przypadku przesadza? Dajcie znać na dole. Temat odpowiednika afery Panagate w środowisku rapowym budzi ogromne zainteresowanie i trudno się temu dziwić. Świat show biznesu rządzi się swoimi prawami, pełno w nim grupis, używek, a raperzy często pełnią rolę idoli dla młodych ludzi. Dodatkowo wypowiedzi osób ze świata internetu, takich jak przykładowo Boxdel, który to w pewien sposób próbował usprawiedliwiać swoje działania twierdzeniami, że prawdziwy syf jest w świecie rapu, tylko podsyciły atmosferę i dolały oliwy do ognia.
Często uśmiecham się tak do siebie, jak widzę, jak na przykład gloryfikowani są niektórzy raperzy, których znam na przykład prywatnie i widzę, ile tam jest syfu w muzyce. W każdym razie tam jest, stary, tyle afer, koncerty, rzeczy, które działy się po koncertach, na afterparty i tak dalej. Tam jest tyle syfu, że ja wiem, że oni się nie odzywają w ogóle na temat nas, z tego względu, że jak się odezwią, to ktoś wybuchnie.
Bo mają za pazurami czarno.
Oj i tam to jest dopiero.
Kolejną osobą, która postanowiła odnieść się do tego tematu, był Zbukum, który w trakcie wywiadu u szalonego reportera został zapytany o ciemne strony branży oraz o ewentualne analogie do skandalu, który wstrząsnął całym światem polskiego YouTube'a. Według Zbuka żaden raper nie wziąłby 14-letniej dziewczynki na hotel. Dodał również, że miał okazję uczestniczyć w wielu imprezach i nigdy nie zauważył sytuacji, które mogłyby budzić niepokój. Podkreślił również, że niektóre oskarżenia mogą być niczym innym jak próbą odbicia piłeczki.
Powiem ci tak, no ja kurwa z tego co wiem, to żaden raper by w życiu 14-latki na hotel kurwa nie wziął, bo to wiesz, myślę, że chyba do tego pijesz, więc jakby, no to myślę, że żaden, ja przynajmniej nigdy nie widziałem, a trochę afterów w życiu zaliczyłem, wiesz,
Które same aż się proszą, wiesz, o jakieś takie rzeczy. Tak. Okej.
Że jednak tam no, idą po rozum do głowy, nie robią takich...
No nie no, wiesz, no kurde, wiesz, o czym my w ogóle rozmawiamy? No ja mam w domu 14-latkę, no kurwa, nie wyobrażam sobie w ogóle, wiesz, takich sytuacji tak naprawdę, nawet aż ciężko mi się o tym myśli, natomiast no, czy to tak jak powiedziałeś, wiesz, no czy jakiś grupis, czy fanki gdzieś tam zabierane na hotel, no to nie jest chyba kurwa też jakieś przestępstwo tak naprawdę, ani nic złego.
Nie, nie, absolutnie.
Wiesz, teraz tak jak mówię, moje życie wygląda inaczej.
Jeżeli się oczywiście godzą, jeżeli są tam, wiesz, letnie się godzą i wszystko nie jest nic na siłę.
No tak, no wiesz, no ja w życiu, ja powiem szczerze, dużo afterów w życiu raczej zaliczyłem, szczególnie kiedyś. I nie widziałem takich sytuacji, o których mógłbym powiedzieć teraz, o nie, no rzeczywiście, kurde, no wtedy to się działo, wiesz. Raczej melanże typu, wiesz, tak jak normalnie, melanże po prostu, nie?
Melanże.
Nie ma...
No to widzisz, to właśnie ciebie pytam jako jedyne z tego środowiska, bo wielu, tylko to nie było, jeszcze raz mówię, być może.
Ja uważam, że to jest trochę odbijanie piłeczki, takie w stylu, wiesz...
Dodatkowo w ostatnich dniach głos w tej sprawie zabrał również Wini, który podobnie jak z Buku został zapytany o to przez szalonego reportera. Według Winiego w świecie rapu nie dzieje się nic innego niż w innych środowiskach. Imprezy, używki i zabawa to standard, ale nie oznacza to automatycznie patologii czy nielegalnych działań. Winicjusz nie widzi podstaw, by uznać branżę rapową za bardziej skażoną skandalami, niżeli inne obszary show biznesu.
Jak wygląda, co, w świecie jakim? Co, muzyki?
Tak, no w świecie raperskim.
No ale jak wygląda? No normalnie jak wszędzie indziej, no ludzie biorą używki i się bawią, no nic z czym to się nie różni od niczego innego, no.
A nie bardziej, bo są, no chyba kurde w tym świecie bardziej, no ten, wiesz co, są pieniądze, są grupy, są chętne dziewczyny, jest kupa wolnego czasu, jesteś poza miejscem zamieszkania w hotelu, bo tak często jest po koncercie, no to jest, wiesz, to są okoliczności, które bardziej sprzyjają chłopu, który wraca z roboty do domu, no to jednak, wiesz.
Słuchaj, bardziej... No. No. No ale oczywiście, no słuchaj, ja ci powiem więcej. Jeżeli coś jest bardziej, to może być względem na przykład świata sportu, który też jest, że tak powiem, zahacza o imprezowanie i no, imprezowanie szeroko pojęte, natomiast jednak sportowcy mają podstawową różnicę między wszelkimi rodzaju ludźmi show biznesu, że trzeba przyjść na trening, kurwa, rano.
Tak. Tak.
I dyscyplina jest nieporównywalnie większa. Natomiast jeśli chodzi o to, no słuchaj, ja rozumiem, że to jest jakby wyświetleniowa rzecz, natomiast nic tutaj wielkiego nie ma. No co, no ludzie imprezują, kurna, no i tyle. I uprawiają z dziewczynami. Zresztą, a może niektórzy z chłopakami, nie wiem, jakby ich sprawa i słuchaj, ja bym też podszedł do tego w ten sposób. Natomiast jeśli chodzi o to, co no imprezują, ja bym też nie demonizował. Ja nie wiem dlaczego, wiesz, teraz gdzieś jakaś taka wypierdoliła sinusoida, kurna, poprawności publicznej i to jest moim zdaniem druga sytuacja, w którą też można popaść w jakoś, się w niej zatracić bez sensu.
Mnie to denerwuje.
Co jest do jasnej cholery? Co wy oczekujecie od rock'n'rollowca, żeby nie był rock'n'rollowcem? A jaką fajnie się czyta biografię Keitha Richardsa, nie wiem, Mike'a Tysona, który akurat był rock'n'rollowcem wśród sportowców, czy Herbie Hancocka. Ej, to jest też część świata.
Tak.
Jeżeli to nie krzywdzi ludzi i nie robi jakiegoś po prostu zła, i to ja w tym nawet nie widzę nic złego.
Poszło to strasznie w drugą stronę.
I to jest sprawa każdego, że tak powiem, sypialni, co sobie lubi. Ja jestem tylko za tym, żeby ludzie się nawzajem szanowali.
Tak jest.
Przychodzą fanki, chcą się przespać ze znanym raperem, a proszę bardzo, a czemu nie? Tylko jeżeli im to sprawi przyjemność, jeżeli sprawi to jemu przyjemność.
Jeżeli mają ukończone 15 lat.
No tak.
W sieci pojawiają się jednak opinie, że raperzy raczej nie będą donosić na siebie nawzajem, ponieważ uderzenie w jedną osobę mogłoby skończyć się lawiną oskarżeń dla całego środowiska. Niektórzy twierdzą, że branża działa na zasadzie chronienia swojego gniazda, więc nawet jeśli dzieją się tam kontrowersyjne rzeczy, niewielu zdecyduje się o nich mówić otwarcie. A co wy o tym sądzicie? Czy świat rapu faktycznie ma coś do ukrycia? Czy jest to jedynie szukanie sensacji i w pewnym sensie próba pociągnięcia ze sobą na dno innych przemysłów przez youtuberów? Jak macie jakąś wiedzę w tym temacie albo swoje przemyślenia, to napiszcie na dole, bardzo chętnie poczytam komentarze. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.